Żołnierze wyklęci to określenie żołnierzy podziemia niepodległościowego i antykomunistycznego, stawiających opór próbie sowietyzacji Polski i podporządkowania jej Związkowi Radzieckiemu w latach czterdziestych dwudziestego wieku. Tych wszystkich bohaterów dzisiaj w milczeniu wspominamy, bo to im się należy. Sprawiedliwość tego domaga, abyśmy o nich pamiętali w modlitwie i nigdy nie zapomnieli.
Tam święty gaj jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na stos umieli rzucić swój życia los. Za ojców groby, za trzeci maj jest takie miejsce, taki kraj. Spokojnie
Uważam, że coraz lepiej się dzieje, jeżeli mówimy o edukacji, o pamięci o żołnierzach niezłomnych. Między innymi dlatego, szanowni Państwo, że coraz bardziej młodzież się tutaj tym tematem zajmuje i coraz nowsze formy to przyjmuje. Mamy coraz więcej informacji, coraz więcej publikacji, pojawiają się filmy fabularne. To wszystko no, buduje pamięć.
miejsce to nasz kraj.
Ojczyzna moja to praojców sława, Szczerbiec Chrobrego, cecorska buława. To duch rycerski, szlachetny, a męski, to nasze wielkie zwycięstwa i klęski.
W imię Ojca, imię Syna i Świętego Ducha. Polska modli się dziecina, a Pan Bóg ją słucha. W oczach dziecka dwie łzy duże, wiara w każdym słowie. Ojcze, błaga, coś jest w górze, daj ojczyźnie zdrowie. Pobłogosław dłońmi swymi mą ojczyzną strzechę, a mnie dozwól dla mej ziemi urość na pociechę.